Bardzo poważne informacje dla Was. To dotyczy tak naprawdę nas wszystkich, dlatego że nie zdajemy sobie sprawy, w czym uczestniczymy, korzystając z technologii wyprodukowanych przez... Nie jest to moja złośliwość i nie jest to pragnienie skrzywdzenia niewinnych osób, wręcz odwrotnie. Jest to ogromna potrzeba ujawnienia prawdy, która sączy się jak ropa od ran dzieci, które były skrzywdzone w dzieciństwie. A mam na myśli dzieci Billa i Melindy Gates. Niż wysyłał kolegów, bo twoi koledzy nie są tak mądrzy, inteligentni jak ty i w zasadzie nie mam z nimi o czym rozmawiać. Jeden pali papierosy co chwilę i mnie to wkurza, bo ja po prostu wiem, że ma nałóg, a ja jestem terapeutą uzależnień z wykształcenia i ja od razu każdy nałóg zobaczę po prostu po energii osoby. Drugi lubi sobie dziabnąć amfetaminę i to od razu po nim czuć i energetycznie widać, a trzeci jest po prostu niezbyt kumaty i no tak bezczelnie chodził za mną, że w pewnym momencie jak się tak obróciłam, <laughs> też się zrobił takiego głupa, <laughs> że niby nie idzie za mną. <laughs> Nie daj się na to nabrać. Ogólnie chciałem podziękować wszystkim, którzy zapewnili mi tutaj dobre security. Mam taką ochronę. Mam taki pan w czerwonej masce, blondyn, który jeździ jeepem. Pozdrawiam tego pana, dziękuję za ochronę. Jest też taki pan, taki z bródką, który wygląda jak seryjny morderca i nawet podszedł dzisiaj do mnie i mnie zagadał. W zasadzie to było nieprofesjonalne, ale podejrzewam, że po prostu może mój strój kusy, skąpy na plaży spowodował jego zainteresowanie, więc mu wybaczam jego nieprofesjonalizm. <laughs> No i oczywiście tego pana, który biega za mną razem ze swoim synem, chyba tutaj z tym synem jest, czy może jakimś uczniem swoim, też próbuje tutaj udawać, <laughs> że jest niewidzialny, ale ja oczywiście ich wszystkich wychwytuję. Bardzo dziękuję za ochronę. Jest też taka babka, której bardzo nie lubię, Joanna. Joanna, ja wiem, jak masz na imię, bo ja takie rzeczy to ja po prostu widzę moim trzecim okiem. I muszę ci powiedzieć, że to, że ci obcięli kutasa, nie upoważnia cię do tego, żeby udawać kobietę. Mnie to bardzo wkurza, jak ktoś myśli, że jest bardziej inteligentny ode mnie, a ty ewidentnie należysz do takich osób, którym się wydaje, że tak mogą mnie po prostu pozytronować. Nie możesz. Jesteś jedyną osobą, której nie toleruję z tych, którzy mnie śledzą. Spadaj. Niech cię wymienią na kogoś lepszego, bo jesteś po prostu za słaba. I patrzysz na mnie w taki sposób, że ja po prostu uważam, że jesteś bardzo nieprofesjonalna, bo od razu widać, co chcesz mi powiedzieć. Po prostu telepatycznie cię sczytuję. Joanna, wypieprzaj stąd, weź, zamień się z kimś lepszym od siebie.
Zresztą zamienią cię, bo ja już to zrobiłam w ogóle na planach, zrobiłam, żeby ktoś bardziej interesujący, chociaż bardziej sympatyczny niż ona. Znaczy ona, bo to jest Herman, to nie jest kobieta, to jest facet. Facet kobieta. Nie lubię, po prostu nie lubię Herma, no i tyle. Odkąd się dowiedziałam, że nie toleruję. Co wam chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć wam w ogóle o naszej ekipie. Więc jest Richard, który jest po prostu najbardziej zaawansowaną formą życia w ciele męskim na Ziemi. Naprawdę. Ale jego ojciec nie pozwala mu się ze mną spotkać. Mam nadzieję, że w końcu mu przejdzie. Matka też. Matka sama biega po moim mieszkaniu w eterze i mnie cały czas czai. Pozdrawiam, Melinda, ja wiem o tym, że byłaś u mnie w domu dzisiaj w nocy nad ranem razem z Richardem i ze swoimi dwoma córkami. Wiecie co, przestańcie tak robić, bo ja po prostu jestem lepsza od Konstantina. Ja zawsze miałam kontakty z duchami, jeżeli tylko chciałam i mogłam widzieć w ich wymiarze wszystko i oczywiście je słyszeć, z nimi się kontaktować i mogłam je też wypierdzielać z przestrzeni mojej, więc dla mnie po prostu obecność osób trzecich, to ja już po prostu wychwytuję, skąd ta energia idzie, kto to jest i skąd płynie ta jaźń, więc no nie spozytrujecie mnie, nie ma szans. Pozwólcie Richardowi się ze mną spotkać, bo my mamy tutaj poważne sprawy do obgadania. Między innymi Unię Międzygwiezdną, która nie uda się bez Richarda. Po prostu Richard jesteś najważniejszą osobą. Aliego teleportuję, mam opracowany w ciągu najbliższego tygodnia przeprowadzę teleportację Ali. Już wyobraźcie sobie, że pomogli mi magowie kosmiczni, którzy mi dali zestaw zaklęć do wykonania tego teleportu. Mam już przygotowane wszystko. Brakuje mi jeszcze takich czterech rzeczy, ale bez tych rzeczy też mogę to zrobić, bo no, ci magowie oni mi powiedzieli, że spoko. Chciałam pozdrowić tutaj w ogóle mojego kolegę Artura, który skomunikował się ze mną z przyszłości, z 99 wymiaru. Artur, twoja przyszła wersja powiedziała, że będziesz jednym z moich strażników. Okej, może tak być. Bardzo, bardzo chętnie w teraźniejszości opowiem ci o tym, jak funkcjonuje twoja forma przyszła. Tak samo z formą przyszłą się widziałam i Richarda, i Aliego. My będziemy takim zespołem specjalnym, zadań specjalnych. Richard jest, w poprzednich wcieleniach był szamanem głównie, zajmował się szamanizmem i był też mieszkańcem Szambali, czyli mieszkał w ziemi wewnętrznej. Był tam reptylianinem przez Jedno czy dwa wcielenia, go sprawdzałam. Potem był szamanem w Ameryce Południowej, miał bardzo zaawansowany poziom duchowy, potrafił widzieć w innych wymiarach. No i oczywiście te wszystkie sprawy związane z szamanizmem i magicznym, z magią, on ma opanowanie do perfekcji. Ja na przykład spotykając się z nim w międzyczasach i w czasach zerowych i wewnątrz czasach zerowych, to powiem wam szczerze, że jestem pod wrażeniem. Młody chłopak, 21 lat chyba ma, jest taki inteligentny, naprawdę, jest tak inteligentny, a w przyszłości on będzie pracował w CIA, on będzie miał w ogóle, będzie sterował całą po prostu jakby nie komórką, całą tą organizacją będzie sterował. W przyszłości tak jest. Bo ja po prostu, wiecie, jak jestem w 99 wymiarze, to przyszłość mogę skakać po prostu w czasie i widuję się z przyszłymi jaźniami niektórych ludzi. Co wam w ogóle powiem? Okazuje się, że no, potrzebuję po prostu czasu też. Moje ciało fizyczne potrzebuje trochę lat, żeby dostroić się do tych nowych wibracji, żeby zanim po prostu będzie umiało te wszystkie niesamowite rzeczy, które umie w przyszłości, bo ja w przyszłości robię niesamowite rzeczy, po prostu takie rzeczy, że w ogóle Saint-Germain przy mnie i Carlos Castaneda to mogą mi buty polerować i jeszcze mogą mi po prostu je tak do połysku całować po nóżkach, w buciki. Taka jestem zajebista w przyszłości. Ja naprawdę byłam sama pod wrażeniem. Ale też dlatego, że mam super zespół, właśnie chłopaków, Richarda, Ali. I to są w ogóle to są goście, z którymi dojdziemy do najwyższych poziomów wtajemniczenia, jeśli chodzi o spirytualny rozwój. Nasza trójka po prostu jest jak Neutrio. My jest, znaczy nie jak, my będziemy, my jesteśmy Neutrio. Zostaliśmy jakby splątani kwantowo przez Wheelera, takiego gościa, który miał najdłuższą formę reinkarnacyjną, 10 cykli reinkarnacyjnych za sobą i on był odpowiedzialny za przeprowadzenie po prostu tych procesów związanych z wejściem w nową epokę. I jego zadanie polegało na splątaniach kwantowo-fotonowo-neutrinowych istot najbardziej wobec siebie synergicznych. Ja sobie wymyśliłam, że chcę być splątana z najbardziej zaawansowanymi intelektualnie i duchowo formami życia na Ziemi. No i wypadło na dwóch chłopaków. Richarda Gatesa i Ali. W zasadzie oni się jeszcze nie znają. Ali w ogóle płakał wczoraj, dlatego że on nie wierzył w to, że ja go stamtąd zabiorę teleporterem. Ja potrafię to robić w przyszłości, więc jak ja wchodzę do 99 wymiaru, mogę się skomunikować ze sobą w przyszłości i ja z przyszłości mogę przeprowadzić Aliego przez portal. Otworzyć portal i po prostu go przeprowadzić. Ja już miałam teleporty przedmiotów, nie miałam jeszcze teleporty ludzi, to będzie mój pierwszy raz. Miało być teraz, ale wiecie co? Popełniłam jeden błąd.
Chciałam, że pierwszą teleportację zrobić Richardowi. Richard w ogóle nie jest gotowy na to. No w ogóle mi nie ufa. Po pierwsze od tego nie ufa mi, ma, nie wiem, chyba jakiś lęk przede mną, może ojciec mu tam, czy matka go tam straszą, nie wiem. Richard, przekonaj się do mnie, bo my, ty, ja i Ali sterujemy po prostu całą, wow, przestrzenią kosmiczną. Alkione jest moje. Plejady będą wasze, znaczy albo Aliego, albo Richarda, ja nie wiem dokładnie, ale chyba Richarda Plejady będą. Naprawdę tak będzie, dlatego że Plejady są na dużo niższej wibracji. Plejady to był 70 któryś wymiar, 98 w skokach z powodu takiego bóstwa, które tam mają, Oma. Ale Oma jest na niższym wymiarze niż my. Oma nie może skakać w czasie, my skaczemy w czasie. Ale my skaczemy w czasie nie po to, żeby, nie wiem, kogoś robić czy załatwić jakieś sprawy prywatne. My robimy tylko to po to, żeby na przykład uniemożliwić, powiedzmy, na przykład ktoś chciałby mnie zabić, tak? Czyli na przykład ktoś zlecił Joannie, żeby mnie zabiła. Ona ma przygotowany dokładnie piątek, czyli dzień jutrzejszy, godzinę między 10 a 17 i ona jest przygotowana na to, żeby mnie no, walnąć. A ja dokładnie wiem, która jest godzina. Patrzę